Jak przekonania wpływają na to, co dzieje się w naszym życiu? Jak powstają przekonania? Zaczęło się od tego, że Zofia napisała do mnie, że chce zamówić dwa nagrania personalizowane z imieniem nagrania dotyczące problemu nadwagi. Po powrocie do Polski pojawiło się u niej 12 kg nadwagi, które nawet przy dietach prawie nie schodzą, a jak schodzą, to w magiczny sposób wracają. Po mojej odpowiedzi napisała, że możliwe, że ma w sobie uruchomiony jakiś program autosabotażu albo strach przed osiągnięciem celu. I przy okazji opisała jedno ze swoich zdarzeń w swoim życiu. Było to w czasach komuny. Zosia była wtedy małą dziewczynką. Rodzice budowali wtedy dom i wszystkie pieniądze były przeznaczone na ten cel. Mama często brała Zosię na wieczorne spacery. Chodziły wtedy z ciocią, oglądały wystawy sklepów. Zosia pamiętała, jak mama wpatrywała się z zachwytem w piękne torebki z wystawy i jak mama z żalem stwierdzała, że chciałaby mieć taką torebkę, ale jej na to nie stać. Zosia miała wtedy 8 lat i w swoim dziecięcym myśleniu nie mogła pojąć, jak mamę może nie być stać na torebkę, skoro ma pieniądze w portfelu. Mama była intendentką i robiła zakupy dla firmy. Zosia wpadła więc na wspaniały pomysł, że skoro mama nie może, to ona jej kupi. Następnego dnia Zosia wręczyła mamie torebkę, sobie zasponsorowała gumę Donalda, a resztę pieniędzy schowała w szafie. Mama, widząc to, zaczęła pytać, skąd Zosia wzięła pieniądze. Oczywiście wiedziała, że 1000 złotych zniknął jej z portfela, bo nie miała na poranne zakupy do firmy. Co było dalej? Mama wzięła wtedy Zosię do kuchni, postawiła taboret na środku, kazała ściągnąć spodnie i majtki i biła Zosię pasem do nieprzytomności, wyzywając i krzycząc, że nigdy więcej nie zachce się jej mieć pieniędzy. I kiedy przeczytałem tego maila, to tak po prostu żal mi było. Żal mi się zrobiło tej ośmioletniej Zosi, ale najpierw mama. Pamiętam, kiedyś czytałem o człowieku, który nie miał pieniędzy i też lubił oglądać wystawy sklepowe. Tylko różnica między nim a mamą Zosi była taka, że mama Zosi patrzyła na piękne rzeczy i mówiła, że chce, ale nie stać jej na to. Ten człowiek z kolei patrzył na piękne wystawy sklepowe i powtarzał: to wszystko moje, to wszystko moje, to wszystko moje.
Oboje są w tej samej sytuacji, nie mają pieniędzy i chcą, ale skrajnie różnie programują swoje podświadomości. Jedno nastawia się, że będzie mieć, a drugie, że nie będzie mieć. Pamiętaj, jeżeli coś chcesz, to nastawiaj się, że to masz. Nie programuj siebie na przeszkody. Podświadomość spełnia wszystkie twoje życzenia. Mówisz, nie stać mnie na to? Podświadomość mówi, okej, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, nie stać cię na to. Teraz Zosia, cudowne dziecko z miłością, z intencją uszczęśliwienia mamy. No przecież są pieniądze. Mama nie wie, jak ich użyć, a Zosia po prostu działa. A dalej dzieje się dramat. Upokorzenie i przemoc ze strony mamy programują nowe przekonanie u Zosi, że nigdy więcej nie zachce się jej mieć pieniędzy. Podświadomość to taka część człowieka, taki zespół automatyzmów, programów, które mają chronić, mają zadbać o przetrwanie. I jeśli świadomie nie zwracasz uwagi na zrozumienie, na to, jak podświadomość interpretuje to, co się dzieje, to później możesz się zdziwić, odkrywając przekonania funkcjonujące w podświadomości. Co się stało z Zosią po tym zdarzeniu? Na 99% mamusia zakodowała w niej, zakodowała w podświadomości Zosi niechęć do posiadania pieniędzy. Podświadomość będzie chronić Zosię przed bólem, przed upokorzeniem, przed bezsilnością, przed... I to jest optymistyczny wariant, bo zobacz, żeby zrealizować swój plan, Zosia musiała przejąć inicjatywę, wierzyła w swój pomysł, zrealizowała go, chciała zrobić coś dobrego dla kochanej osoby, uszczęśliwić ją i każdy z tych elementów i jeszcze wielu innych mógł zostać zablokowany albo wypaczony. I to jedno doświadczenie mogło wpłynąć nie tylko na przekonania dotyczące pieniędzy, ale mogło zaburzyć kreatywność, wiarę w siebie, aktywność, podejmowanie wyzwań, samoocenę, takie elementy, które są esencją człowieka i które tworzą się w dzieciństwie, a realizują w dorosłym życiu, niezależnie od tego, czy je świadomie pamiętamy, bo nasza podświadomość wszystko pamięta. Pytanie, co w tej sytuacji zrobić? I tutaj jest ten moment, w którym Zofia decyduje, co chce z tym zrobić i jak chce to zrobić. Czy w ogóle chce coś z tym robić? Przecież tyle z tym żyła i jakoś sobie radziła. I okazuje się, że Zofia zgłębia temat, ma publikacje, w których są rozwiązania, które mogą jej pomóc.
Tylko z różnych powodów nie realizuje tego. Zaczyna i nie kończy. I w tej sytuacji warto korzystać ze wsparcia drugiej osoby, która pokieruje, pokaże możliwości, zmotywuje, będzie towarzyszyć w tej drodze. Z drugiej strony, decydując się na korzystanie ze wsparcia, trzeba mieć gotowość nie tylko do mierzenia się z własnymi, ze swoimi emocjami, do mierzenia się z życiowymi sytuacjami, ale na ogół trzeba to jeszcze opowiedzieć drugiej osobie, a to oznacza nie tylko szczerość wobec siebie, ale jeszcze zaufanie do drugiego człowieka. I to może być trudne. Z drugiej strony, jeśli ktoś opowiada tobie różne, różne trudne dla siebie sytuacje, to może właśnie woła o twoją pomoc. Warto to wyjaśnić, bo równie dobrze może to być na przykład sposób na rozładowanie swojego napięcia albo świadoma praca nad sobą i samo sformułowanie problematu może działać uzdrawiająco. Warto to wyjaśnić, a jeśli w ten sposób działasz, to lepsze efekty osiągniesz, zapisując swoje myśli i uczucia, na przykład w dzienniku, w zeszycie do pracy własnej plus możliwe rozwiązania. Jeśli opisujesz mi swoją historię, to zaznacz, czego oczekujesz. Niezależnie od sytuacji, to nie jest jasne, czy chcesz umówić się na konsultację, czy przysyłasz mi inspirację do nowych medytacji, afirmacji, czy jeszcze czegoś innego. Pamiętaj, jeśli ty nie wiesz, czego chcesz, to raz, nie wiadomo, co dostaniesz, dwa, ludzie różnie mogą to interpretować. A wracając do Zofii, zakładam, że ma w sobie wystarczająco siły i samoświadomości, aby samodzielnie zmierzyć się z tematem. Ale co jest tym tematem? Zobacz, że Zofia kontakt ze mną zaczyna od intencji zamówienia nagrań dotyczących nadwagi. Później wychodzi traumatyczna sytuacja z dzieciństwa w temacie pieniędzy. I takie proste myślenie sugeruje: mam problem z nadwagą, szukam nagrania na nadwagę. Mam problem z pieniędzmi, szukam afirmacji na pieniądze. Chyba większość ludzi patrzy tak prosto albo jeszcze prościej, ale jeśli potrafisz spojrzeć na to z szerszej perspektywy, to okazuje się, że zarówno nadwaga, jak i przekonania dotyczące pieniędzy są manifestacją czegoś innego. W tym przypadku są manifestacją toksycznej relacji z mamą. Można tak wnioskować z powyższego opisu. Moja wskazówka dla Zofii: zacznij od uwolnienia emocji związanych z mamą. Pomoże Ci w tym skrypt do samodzielnej pracy Magia Uwolnienia. To siedmiodniowy proces kończący się specjalnym uwalniającym rytuałem. Skrypt do samodzielnej realizacji. W tym skrypcie są dwie niezależne części. Jedna dotycząca przekonań związanych z pieniędzmi, a druga dotycząca uwalniania toksycznych relacji.
Potem afirmacje zmiany stwarzające fundament i dopiero potem albo równocześnie konkretne narzędzia ukierunkowane na budowanie nowego. Jeśli chodzi o zdrowie Zofii, to uratował ją wyjazd za granicę. Przekraczając granicę, zostawiła za sobą trudne schematy, przekonania, egregory stworzone w dzieciństwie. Z kolei wracając do Polski, one ponownie się do niej podczepiły. Teraz Zofia musi zmierzyć się z nimi albo nauczyć się z nimi żyć. Stąd wzięła się nadwaga, nieprzerobione emocje na poziomie świadomości zatrzymały się w ciele. Dlatego diety nie działają, waga wraca jak bumerang, bo problem jest na poziomie świadomości. Nierozwiązany konflikt na poziomie duchowym manifestuje się na poziomie fizycznym. Zofia teraz jest w tym miejscu swojego życia tylko dlatego, że ma w sobie cudowną Zosię. Co prawda sponiewieraną w dzieciństwie, ale ta Zosia daje radę i potrzebuje troski i zaopiekowania Zofii. Jeśli ty chcesz przygarnąć do siebie tą małą dziewczynkę lub chłopca z dzieciństwa, którą jesteś, to pomoże tobie w tym moja medytacja z podświadomością. Jej opis znajdziesz na stronie prekognicja.pl. Jeśli chcesz umówić się ze mną na konsultację, to najpierw opisz swój problem tak szczerze na papierze dla siebie. Dla siebie. Potem sprawdź, czy nadal potrzebujesz konsultacji i dopiero teraz zapytaj o termin i szczegóły. Z tego wideo zapamiętaj, że